Bardzo mi miło będzie Państwu opowiedzieć dosyć szybko, bo mamy troszkę opóźnienia, o tym przede wszystkim ile, ile mamy projektów LIFE, ile, ile, ile ich mamy w naszym portfelu i co udało się zrobić do tej pory. Pierwszy slajd sobie daruję ze względu na właśnie te opóźnienia czasowe. Przejdźmy od razu do meritum i pokażmy, z czym w tej chwili musimy się zmierzyć. No, my jako Krajowy Punkt Kontaktowy, który, który Państwa wspomaga w tworzeniu nowych projektów, ale wszyscy, wszyscy w Polsce, którzy chcemy aplikować do LIFE-u, musimy sobie zdać sprawę, jaka jest, jaka jest sytuacja i jak, w jaki sposób aplikować skutecznie. Zacznę od tego slajdu, który pokazuje, ile wniosków zostało skutecznie złożonych, ile jest zaakceptowanych, ile umów, krótko mówiąc, w zakresie przyrody i różnorodności biologicznej posiadamy. Czerwona kreska oddziela dwie perspektywy, tak? Poprzednią perspektywę w latach, która była w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego i obecną perspektywę, która właśnie dobiega końca, czyli czternaście dwadzieścia. <clears throat> Jak Państwo widzicie po wysokości słupków, czyli liczbie projektów zaakceptowanych i które zresztą uzyskały także współfinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, bo to jest również nasza rola, współfinansować te projekty, to widać dużą różnicę, tak? W poprzedniej perspektywie mieliśmy akceptowanych corocznie, no najmniej to było dwa, tak, ale to był jak gdyby wyjątek, trzy w pierwszym roku, ale potem było siedem, osiem, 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 osiem nowych projektów co roku. Ta perspektywa poprzednia była całkowicie inna, wtedy była alokacja krajowa i ona była taką bardzo sztywną kwotą przypisaną do każdego kraju. I Polska po prostu miała prawo wykorzystać tą alokację do końca. No oczywiście musiała złożyć dobre, dobre wnioski. Pamiętamy, że w tym czasie komisja wkładała duży bardzo wysiłek, przysyłała dużo pytań. Te projekty, które, które, które mogły być realizowane, jak gdyby ostatecznie trafiały do realizacji. Przyszła kolejna perspektywa, przyszedł rok dwa tysiące czternasty i mamy zero projektów. No to był, to był, to był, to był spory szok. W dwa tysiące piętnastym dwa projekty tylko, w dwa tysiące szesnastym jeden projekt realizowany do tej pory, w siedemnastym trzy projekty, w osiemnastym znowu zero projektów, w dziewiętnastym jeden projekt zaakceptowany i podpisana umowa. W dwa tysiące dwudziestym jeszcze, jeszcze nie wiemy.
Tutaj również do roku dwa tysiące siedemnastego była alokacja krajowa, ale ona działała na zupełnie innych warunkach. To była właściwie już otwarta konkurencja i były to inne zasady, dlatego ona tak nie zadziałała jak w poprzedniej, jak w tej pierwszej perspektywie. Musieliśmy konkurować już w gronie wszystkich projektów Unii Europejskiej. I teraz może skąd te projekty się wzięły? Przejdziemy do kolejnego slajdu. No żeby te projekty się skądś, żebyśmy mogli podpisać umowę, no to najpierw one są składane, tak? I tutaj niebieskie słupki pokazują liczbę projektów składanych. W pierwszej perspektywie tutaj mamy tylko dane od dwa tysiące jedenastego, bo takie dane można w tej chwili pozyskać z e-proposal, czyli z tego generatora wniosków Komisji Europejskiej. Wcześniejszych danych tam nie ma, więc, więc widzimy te pierwsze, ostatnie trzy lata poprzedniej perspektywy. To widzimy, że składanych było siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia wniosków i akceptowanych przez Komisję było siedem, osiem, osiem, osiem wniosków. Te wnioski zostały zrealizowane, czy czasami jeszcze są realizowane do tej pory. To są czasami długo jednak przez wiele lat realizowane projekty. No i mamy tą kolejną perspektywę. W dwa tysiące czternastym roku, proszę zauważyć, tu gdzie mamy zero projektów zaakceptowanych, zero umów podpisanych, złożyliśmy dwadzieścia siedem wniosków z Polski. Ale jednak okazało się, że te wnioski są nie takie, jakie komisja by chciała, tak? One są, one były bardziej w kształcie tych z poprzedniej perspektywy, czyli bardziej lokalne, bardziej, bardziej może, może regionalne. Dotyczyły często jednego obszaru Natura dwa tysiące. No tu się okazało, że nie takie są oczekiwania komisji. Potem sytuacja już była troszkę może lepsza, ale, ale nie aż tak, żeby się było z czego cieszyć. Może, może dwa tysiące siedemnasty rok to był ostatni rok z tą alokacją, o której mówiliśmy. Też Państwa namawialiśmy w tym dwa tysiące siedemnastym roku, składajcie, bo kończy się to jest ostatni rok alokacji, może będą większe szanse. I rzeczywiście wtedy złożono trzynaście, trzynaście wniosków i z czego trzy zostały zaakceptowane przez Komisję Europejską. I ostatnie trzy lata tutaj, które widzimy, te gdzie pojawia się słupek żółty, to jest zmiana procedury, tak? Czyli Komisja Europejska zmienia procedurę na tak zwaną dwuetapową. Więc popatrzmy, dwa tysiące osiemnasty rok, z Polski złożono dziewięć tych tak zwanych not koncepcyjnych, concept notes, my je nazywamy fiszkami w skrócie, z czego aż siedem komisja zaprosiła tak do złożenia pełnego wniosku. To jest pierwszy etap tej oceny. Z tych siedmiu złożono pięć, ale żaden nie został zaakceptowany. Także no, też wiadro zimnej wody na głowę dla nas. W dwa tysiące dziewiętnastym roku złożonych z Polski zostało jedenaście not koncepcyjnych.
Cztery zostały zaproszone i złożone w, jako pełne wnioski. Jeden jedynie uzyskał akceptację komisji. To jest wniosek Kampinoskiego Parku Narodowego, z tego co pamiętam. I mamy rok, nabór bieżący dwa tysiące dwudziesty, złożyliśmy aż dwadzieścia dziewięć koncepcji, czyli tych fiszek. Mamy pięć zaproszeń do złożenia, do złożenia pełnego wniosku. No w tej chwili ci, którzy to przygotowują, piszą pełne wnioski i będą wkrótce składali pełne wnioski. Chciałem Państwu pokazać listę ośmiu projektów, które są poniżej tych pięciu. Tak? Te pięć uzyskało zaproszenie, ale kolejne wnioski, tu mamy osiem kolejnych wniosków, które miały również wysoką punktację. Można powiedzieć, że o włos powinny również dostać zaproszenie. Zabrakło im może, może czasami jednego, może czasami dwóch punktów. Pokazujemy tą listę, nie pokazujemy, kto je składał, bo nie, nie uzgadnialiśmy tego, ale, ale może Państwa tytuły projektów, tutaj mamy Dorzecze Parsęty, ochronę ichtiofauny, mamy Dolinę Bugu i Narwi, siedliskową ochronę, mamy zapylacze, ochronę zapylaczy, mamy użytki, mamy łąki górskie w Karpatach, mamy również gatunki inwazyjne roślin, ich zwalczanie, ochronę siedlisk na Pojezierzu Południowo-Bałtyckim, mamy również ochronę głuszca w Puszczy Solskiej, czy też ochronę bociana białego. Może ktoś z Państwa pomyśli, może, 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 może coś tytuły, tytuły Państwu, Państwu mówią, może Państwo dołączą się do, może Państwo wyszukacie w jakiś sposób, dotrzecie do tych, którzy te wnioski przygotowują i może kolejny raz złożycie w większej, większej grupie, większy projekt, może on będzie wtedy mocniejszy, może będzie miał większe przebicie. Przejdziemy teraz do budżetów. Tu jest zresztą odpowiedź na pytanie zadawane w dzisiejszym, w dzisiejszym konkursie, a więc w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiętnastego łącznie mamy w portfelu czterdzieści trzy projekty przyrodnicze o łącznym budżecie stu dwudziestu dziewięciu milionów euro. To daje średnio trzy miliony euro na projekt, to jest całkowity budżet. On się oczywiście składa z dwóch podstawowych pozycji, bo to jest wkład Komisji Europejskiej, ponad siedemdziesiąt milionów euro, to średnio jest jeden i sześć miliona euro na jeden projekt i współfinansowanie Narodowego Funduszu, które tutaj wynosiło czterdzieści pięć milionów euro, ponad czterdzieści pięć milionów euro. Jak widzicie, wkład Narodowego Fund-, jak widzicie Państwo, wkład Narodowego Funduszu jest tutaj no, znaczący w, w całym tym całkowicie budżecie tych czterdziestu trzech projektów. Ale porównajmy sobie te dwie perspektywy.
Lewy, ciemnozielony słupek to jest ta wcześniejsza perspektywa, kiedy, kiedy LIFE odnosił taki spektakularny sukces. Wtedy budżet całkowity tych projektów, trzydziestu sześciu wtedy polskich projektów przyrodniczych, wynosił sto siedem milionów euro, a w tym ostatnim, kończącym się obecnie, kończącej się obecnie perspektywie to już zaledwie dwadzieścia dwa miliony euro. Wkład komisji wcześniej wynosił pięćdziesiąt siedem milionów euro, teraz już tylko czternaście niecałe i wkład Narodowego Funduszu stosownie do tego prawie czterdzieści milionów w poprzedniej, w tej wcześniejszej perspektywie i w obecnej zaledwie sześć, nieco ponad sześć milionów euro. Widać, że w tych perspektywach wartość dofinansowania Komisji Europejskiej wzrasta, tak? Ona w poprzedniej perspektywie była jeden przecinek sześć miliona euro, w polskich projektach w tych, w tych, w tych czterdziestu trzech, w tych trzydziestu sześciu, natomiast w tych siedmiu średnio wychodzi wkład Komisji Europejskiej jeden przecinek dziewięć, prawie dwa miliony euro na projekt. Tak to wygląda ta nasza statystyka. I króciutko jeszcze o efektach. Co jakiś czas dokonujemy takiego podsumowania. Tu jest podsumowanie tych projektów, które, które w zasadzie się zakończyły, plus takich mocno zaawansowanych. Na końcu powiem Państwu, gdzie te, gdzie te dane również się znajdują. Więc można powiedzieć, że ponad sto czterdzieści obszarów Natura dwa tysiące skorzystało z projektów LIFE. sto pięćdziesiąt gatunków z dyrektywy ptasiej i dyrektywy siedliskowej również wśród tych projektów skorzystało na pracach wykonywanych na ich rzecz. Poprawie stanu siedlisk, poprawa stanu siedlisk nastąpiła na ponad dziewięciu tysiącach hektarów. I tutaj ostatnia taka ważna informacja z tego slajdu, że dziewięć projektów z obszaru przyrody, Nature and Biodiversity, zostało wyróżnionych tytułem Best LIFE Nature Projects. Komisja Europejska przyznaje takie, takie tytuły, to jest, to jest bardzo miło, że aż dziewięć polskich projektów, w tym jeden uzyskał, uzyskał no już e, e, szczególne wyróżnienie, bo Best of the Best LIFE Nature, Nature Project. Pełną listę tych projektów znajdziecie Państwo również w ostatnim slajdzie. Powiem, gdzie ta, gdzie ta pełna lista jest dostępna, a poza oczywiście innymi źródłami, takimi jak strona Komisji Europejskiej. Troszkę jeszcze o efektach. No, dużo efektów to jest ochrona siedlisk. Wcześniej było wzmiankowane, że właśnie usuwanie podrostów, drzew i krzewów, które, które zacieniają, zagłuszają doprowadzają do zmian na siedliskach, które chcemy zachować. Tutaj prawie ponad, ponad trzy tysiące hektarów zostało w ten sposób takimi zabiegami objęte. Również zabiegami wypasu i wykaszania objęto dwa tysiące dziewięćset hektarów. Również wypasem tutaj ponad, tu było ponad trzysta dwadzieścia hektarów poprzez zwierzęta, które, które, które w tym celu zakupiono, ponad tysiąc czterysta zwierząt, które służyły do wypasu takich miejsc. Jako przykłady tutaj są tytuły projektów pod spodem. To te dane, które mamy powyżej, są z wielu projektów. Tutaj są jak gdyby przykładowe zdjęcia i podpisy, z których projektów te zdjęcia pochodzą. No właśnie, pozdrowienia dla dużej grupy z Państwa, którzy, po, którzy, którzy, którzy tutaj uczestniczą z Wód Polskich, ale tu jak Państwo widzicie również projekt Rdosiów w Szczecinie jest, jest tutaj pokazywany. Szereg obiektów hydrotechnicznych zostało wykonanych. Przede wszystkim to są przepławki służące łączeniu, jak gdyby niwelowaniu różnego typu przeszkód, tak jak na przykład progi powodowane przez elektrownie wodne. Więc często tym, często również tym pracom towarzyszą również prace odtworzeniowe czy wzmacniające tarliska ryb łososiowatych, tak jak tutaj mamy na Redze lewe zdjęcie. dwanaście przejść dla płazów zostało wykonanych. To jest, no takie przejście dla płazów to jest duża praca, tak? Jak Państwo widzieliście kiedyś, to się łączy z całą przebudową drogi. Tutaj akurat mamy przykład Stowarzyszenia Człowiek i Przyroda, które, które jest tutaj bardzo doświadczoną instytucją. Też lewy slajd pokazuje, że wielu tym, wielu tym projektom towarzyszą prace różnego typu działania edukacyjne, no szczególnie z dziećmi, to później, jeżeli to jest lokalnie robione, to wszyscy później lokalnie wiedzą, kto te przejścia wykonał i że należy chronić płazy. Bardzo fajnie to wychodzi. Mamy oczywiście grupę projektów dotyczących gatunków z dyrektywy siedliskowej. No tutaj ten przykładowy nasz sztandarowy polski żubr. Świetny projekt realizowany na Pomorzu Zachodnim przez Zachodniopomorskie Towarzystwo Przyrodnicze, ale we współpracy z pięcioma nadleśnictwami, także bardzo, bardzo, bardzo kompleksowy, duży projekt na dużym obszarze z bardzo ciekawymi efektami.
Warty, warty na pewno wskazania. <clears throat> Już, już kończymy tę prezentację. Właśnie wspominaliśmy o oczkach wodnych. No tu jest między innymi jako przykładowy projekt pokazany projekt ochrony bociana w Ostoi Warmińskiej, która, która została wyznaczona w celu, gdzie, gdzie przede wszystkim chronimy bociana białego. Żyzne siedliska pełne takich, no jak to w młodoglacjalnym krajobrazie zagłębień, ale wiele tych oczek zanikło, więc wiele trzeba odtwarzać, więc tworzymy siedliska dla, dla płazów, a bezkręgowców. Równocześnie są to fantastyczne miejsca żerowiskowe dla, dla bocianów i wielu innych ptaków. Jeszcze taka garstka została projektów, do których już nie, które już nie są zilustrowane, ale są tutaj wykupy gruntów przede wszystkim, tak? Gatunki obce, dokumentacje i szereg innych działań, które, które z tych projektów wynikały. Obiecałem ostatni slajd, że jeszcze na koniec wspomnę, że te dane można znaleźć w podsumowaniu, które, które w zeszłym roku się ukazało, Polskie Projekty LIFE. Ono jest dostępne w formie P D F-u na naszej stronie, również na stronie Komisji Europejskiej szereg, szereg danych Państwo znajdziecie. Jeszcze raz podziękowania za pomoc w stworzeniu tej, tej, tej publikacji, za rysunki, zdjęcia i wszystkie materiały, które Państwo nam przekazywaliście jako beneficjenci. I ja na tym już zakończę. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dobrze, dołączam się to podziękować, podziękowań beneficjentom. Dziękuję też Tobie, Irku, za przedstawienie tej prezentacji. Proszę Leszka, żeby króciutko poinformował nas o rodzaju, czy, czym my jako Narodowy Narodowy Fundusz dysponujemy, w jaki sposób Państwa chcemy wspierać. Tylko będą dwa slajdy, ale dobrze było, żebyście Państwo tę świadomość mieli, że naprawdę i wasz sukces jest naszym sukcesem. No, tak, tak to traktujemy. Proszę, Leszku, udostępnij prezentację i możesz już zacząć mówić.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym bardzo krótko Państwu zaprezentować kilka informacji, też wybiórczo, na temat oferty finansowania, współfinansowania LIFE przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. No, rok dwa tysiące dwudziesty już upływający, choć okazał się niezwykle trudny, jeśli chodzi o realizację projektów i różne utrudnienia wynikające z pandemii kowida i różnych obostrzeń, okazał się paradoksalnie niezwykle Wielkim sukcesem, jeśli chodzi o współfinansowanie LIFE i zmiany, jakie zaszły. Przede wszystkim wprowadziliśmy zmiany w ofercie programu priorytetowego, które są korzystne dla naszych współbeneficjentów, dla, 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 dla beneficjentów i współbeneficjentów projektów LIFE. Umożliwiliśmy wszystkim beneficjentom uzyskanie dofinansowania z Narodowego Funduszu, które pozwala na łączne zbilansowanie dziewięćdziesiąt pięć procent budżetu ze środków Komisji Europejskiej i Narodowego Funduszu. Również zmiany są na zasadzie uproszczenia procedury udzielania dofinansowania, oceny wniosków. Przełożyło się to, myślę, że na dosyć wymierne efekty. Ten rok, podsumowując, dwa tysiące dwudziesty, no, będzie skutkować udzieleniem dofinansowania na ponad osiemdziesiąt milionów złotych dotacji z Narodowego Funduszu na współfinansowanie projektów LIFE, przy, co stanowi ponad połowę całego budżetu programu na lata piętnaście dwadzieścia. Przy czym dla porównania w ciągu pięciu poprzednich lat było to łącznie niecałe trzydzieści siedem milionów złotych. W związku z czym widać, że tutaj doszło do pewnej zmiany i ta, te zmiany idą ku poprawie. Poprawie zaangażowania Narodowego Funduszu we współfinansowanie LIFE. Gdybyście Państwo chcieli, z uwagi na ograniczenie czasowe mojej prezentacji, bardziej się zagłębić w szczegóły, to na stronie internetowej dostępny jest program priorytetowy. I tu chciałbym zaznaczyć, że ten program priorytetowy będzie w najbliższym czasie ulegał pewnej aktualizacji na nową perspektywę dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia siedem. I tutaj też mam dobre, myślę, informacje, że budżet, o jaki występujemy na tą nową perspektywę, na współfinansowanie projektów LIFE, no, będzie o blisko sto pięćdziesiąt procent przekraczał budżet dotacyjny, który mieliśmy w perspektywie piętnaście dwadzieścia, więc będą to o wiele większe środki, więc myślę, że wszyscy z Państwa, którzy będziecie pisać dobre projekty do LIFE-u i uzyskiwać z LIFE-u dofinansowanie, możecie liczyć również na współfinansowanie Narodowego, Narodowego Funduszu. Przy czym też chciałbym tylko zaznaczyć, że planujemy, aby w najbliższych latach utrzymać te korzystne dla beneficjentów poziomy współfinansowania. Niemniej jednak trzeba się liczyć z tym, że no w zależności też od rozwoju sytuacji W dalszych latach może ten udział procentowy Narodowego Funduszu ulec zmniejszeniu, więc zachęcamy też do, do korzystania obecnie z naszego współfinansowania na tych dogodnych dla Państwa warunkach. Jest również jedna nowość, która pod nazwą Inkubator LIFE w tym roku została wprowadzona na zasadzie pilotażu dla organizacji pozarządowych. Inkubator LIFE ma na celu wsparcie podmiotów przygotowujących wnioski do programu LIFE i jest to wypłacane w formie ryczałtu w zależności od tego, jak daleko, że tak powiem, zajdą prace nad wnioskiem. Największe dofinansowanie oczywiście uzyskają te podmioty, które zakwalifikują się do dofinansowania i podpiszą umowę z Komisją Europejską. Natomiast podmioty, które jakby wcześniej kończą tę pro, procedurę oceny wniosków, proporcjonalnie niższe uzyskują wsparcie na przygotowanie projektów. To jest również opisane w programie priorytetowym, natomiast przy aktualizacji programu chcemy wprowadzić również pewne zmiany, a mianowicie rozszerzyć zakres, katalog beneficjentów, którzy mogliby z inkubatora LIFE korzystać, do no w zasadzie wszystkich kategorii beneficjentów LIFE z wyłączeniem państwowych jednostek budżetowych. To wynika ze specyfiki przepływów przez rezerwę celową. Natomiast w przypadku państwowych jednostek budżetowych będziemy tutaj podejmować współpracę z Instytutem Ochrony Środowiska, który mógłby takie wsparcie równoległe dla państwowych jednostek budżetowych zapewnić. Chcielibyśmy również podnieść poziom jednostkowego dofinansowania na przygotowanie wniosków z obecnych pięćdziesięciu tysięcy na wniosek do osiemdziesięciu tysięcy, przy czym zaostrzymy prawdopodobnie, tutaj dojdzie do zaostrzenia selekcji, tak aby jednak bardziej konkurencyjnie przyznawać to dofinansowanie wnioskom, które też no, miałyby większe szanse w Komisji Europejskiej uzyskać dofinansowanie. Także wszystkich Państwa taką, można powiedzieć, zapowiedzią zachęcam do śledzenia zmian. Spodziewam się, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawi się już zaktualizowany nowy program z nowymi warunkami. Myślę, że wtedy też będziemy Państwa szerzej o tym informować, a na ten moment dziękuję, dziękuję za wysłuchanie.